Dostałem SMS od gwiazdora Mikołaja, to różnie go nazywają, abym zrobił duży karton. Duży karton, ale w postaci konia. I żeby ten karton był na tyle mocny, by moje wnuczki mogły tam wejść. Lubią konie, no więc postaram się zrobić coś takiego. Pokażę wam, jak to robię i co z tego wyszło. Przygotowałem materiał. Duży karton, kołki, z tego zrobię nogi konia. Płyta na wzmocnienie spodu, jakby chciały wejść do środka, do kartonu. No i oczywiście wkrętarka, przycinarka i parę wkrętów. Wyżynarką przytniemy poszczególne elementy. To będzie wzmocnienie. 10 minut cięcia i już jest wszystko gotowe, przygotowane do skręcenia. Teraz będziemy to składali. Do środka włożyłem płytę wzmacniającą. Zastanawiam się, czy dać potem tutaj jeszcze rozpórki, te deski, ale zobaczymy. Nóżki są ustawione. Teraz tylko trzeba przykręcić. Pomału, pomału będzie. Nóżki przykręcone, po dwa wkręty. Dałem jednak te rozpórki. Będzie to solidniejsze. Będzie można wchodzić, siedzieć i jechać konno. Nóżki są, wszystko stabilne. Teraz będziemy musieli zastanowić się. Teraz tak. Zamknięcie damy do środka. No i już widać sylwetkę konia. Proszę. Tutaj będzie głowa, a tu ogon. O, ładny konik. Tutaj, gdzie będzie głowa, naciąłem w tych dwóch miejscach. To będzie zgięte, głowa będzie... O. I to wzmocnimy w ten sposób. Dorobimy jeszcze troszeczkę. A ogonek tu już prawie jest. Odciąłem te fragmenty. Naciąłem z tych stron. Tutaj z tej strony są takie zakładeczki. I jak to wszystko złożymy, to mamy taki ogonek. Ogonek jest, trzyma się, podklejony i zszywkami tapicerskimi. O, czymś takim. Przytwierdzone. Tak samo tutaj. Klej, zszywki zagięte z tamtej strony i szyja jest. Teraz z innego kartonu zrobimy głowę. Może coś takiego. O, Głowa przycięta. Z jednej i z drugiej strony to samo. Troszeczkę zabawy było, ale teraz tak. Teraz głowa bardziej tak, na dół. Tak w galopie. Czy tak wygląda koń? No, uszy mu postawimy jeszcze. Będzie bardziej podobny do konia. Tak. No, już prawie jest gotowy. Wysłałem zdjęcie do Gwiazdora. Bardzo zadowolony, ale powiedział, żebym nie dokończył tego konika, bo mają to zrobić dziewczynki, nasze wnuczki. Mają podoklejać, pomalować, tak, żeby był piękny. Nadszedł ten dzień. Mikołaj przyniósł wszystkie prezenty. Sporo ich. No i ten koń jest. Nie wiem, co w środku, co on tam włożył, ale tam coś jest. O, taki konik dla Asi i Hani. No i te wszystkie prezenty. Większość dla naszych wnuczek. Prezenty prezentami, ale szykowanie tego i patrzenie na radosne buźki obdarowanych to jest największy prezent.